Ciągnik sprawdzony. O! A co to za patent? No, to mój tata coś robi w polu pewno. O, ale przechłodzenie silnika sobie robił. Ha, ciekawe. Dobra, zobaczymy, jak będzie z temperaturą reagował później. Zapalimy. Bo co tu? Żarówka świeci, świeci. Gazu. Tu jakaś rękawiczka. Kultywator zapinam. To trochę za mało podniosłem. Ach. Moment. O, dobra. Teraz git. Pasta ułam. Nie chcę pasować. To się, kurde, upaprałem się. Przesuwa się ręką całość. Drapaczek jest lekki. Och, ty. Trochę do mnie. O, skoczył. Druga strona. Kiedyś drapak malowałem. Tak malowałem, że zapomniałem podkładówką pomalować. No, jeszcze tylko śruba mi została, ale tego już nie będę nagrywał.
Tak wyglądam po 2 godzinach jazdy. Trochę się ciągnik ukurzył. Drapak też o siwy. Ale już niedużo zostało. Troszkę tego beżu jeszcze porozciągać. No, zaraz koniec. A dzisiaj skończyłem. Tak wygląda ciągnik po drapaniu. Wszystko zakurzone. Drapak nie wiem, ile on ma tam. Trochę jest szerszy od ciągnika. Kultywator prawidłowo. O, także ciągnik do przedmuchnięcia kompresorem. Silniczek suchutki. Nic się nie dzieje. No, bez drzwi. Także ciągnik jest ogólnie do pomalowania. Tak wygląda wszystko. Drzwi założyć, wstawić do garażu. A tak wyglądam ja. Trochę się ubrudziłem. Temperatura, o, trochę się przekurzyły zegary. No, nawet na zielone pole nie wszedł.